And I'm very thankful.
Jestem bardzo wdzięczny za to, że na samym początku mojego chrześcijańskiego życia zostałem ochrzczony, gdy miałem dwadzieścia jeden lat, od razu widziałem.
Very early in right when I was I began to see that looking at Jesus, secret of the Christian
Pan mi objawił, że patrzenie na Jezusa jest kluczem do chrześcijańskiego życia i zacząłem studiować życie Jezusa.
life from the beginning, how he lived.
Od samego początku. Jak żył.
Let me show you some of
Pozwólcie, że pokażę wam kilka rzeczy, które widziałem.
some of which I've said before.
O niektórych już mówiłem.
The first thing you read about Jesus is
Po pierwsze, czytamy o Jezusie w drugim rozdziale Ewangelii Mateusza.
where, first time Jesus appears,
Czy wiesz, gdzie po raz pierwszy Jezus pojawia się w Piśmie Świętym?
does it interest you?
Czy to cię zastanawia, gdy po raz pierwszy Jezus pojawia się w Piśmie Świętym?
Appears what people
Jak zachowali się ludzie?
The first time Jesus,
Po raz pierwszy Jezus pojawia się w Piśmie Świętym w drugim rozdziale Ewangelii Mateusza, werset ósmy.
uh,
Mm, przepraszam, wers jedenasty.
to
Ewangelia Mateusza, rozdział drugi, werset jedenasty.
the kings
Przybyli mędrcy królewscy ze wschodu i zobaczyli dzieciątko Jezus.
they saw child, and immediately they fell to the ground and worshipped.
I natychmiast upadli na twarz i oddali mu pokłon.
That's the thing I wanted to say.
To właśnie chciałem podkreślić, że gdy Jezus po raz pierwszy pojawia się w Piśmie, ludzie upadli przed nim i oddali mu pokłon.
The first Jesus appeared in Scripture, people fell down and worshipped. I said, Lord, I never
I powiedziałem, Panie, nigdy nie chcę o tym zapomnieć.
Matthew's gospel begins.
Ewangelia Mateusza zaczyna się właśnie tak.
He was only a child.
To było tylko dziecko, ale gdy Jezus po raz pierwszy pojawia się w Piśmie, ludzie upadli przed nim i oddali mu pokłon.
First time Jesus appeared in Scripture, they fell down and worshipped. I want to be a worshiper.
Chcę go czcić do końca życia.
Little things in Scripture, read carefully, find What is the last thing mentioned in Matthew?
Niuanse w Piśmie, jeśli czytasz uważnie, znajdziesz je. Jaka jest ostatnia rzecz wspomniana w dwudziestym ósmym rozdziale Ewangelii Mateusza?
The last thing mentioned about Jesus.
Ostatnia rzecz wspomniana o Jezusie.
Saw him for the last time.
Gdy widzieli go po raz ostatni,
Matthew twenty-eight, Mount of Olives is going to go.
Mateusza dwadzieścia osiem, werset szesnasty. Poszli na Górę Oliwną, skąd Jezus miał wstąpić do nieba.
Matthew twenty-eight, saw him.
Mateusza dwadzieścia osiem, werset siedemnaście. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon.
Praise the Lord.
Chwalcie Pana.
That is how Matthew's gospel.
I tym się zaczyna Ewangelia Mateusza i tym się Ewangelia Mateusza kończy.
That's how Matthew's gospel. That's how I want my life.
I tym pragnę zaczynać każdy dzień.
That's how I want my life.
I tym chcę kończyć swój każdy dzień.
That's how I want my whole
Tak właśnie chcę, by wyglądało całe moje życie. Wielbienie Jezusa, padanie przed Nim.
for him. Inwardly, I mean.
Mam na myśli wewnętrznie, zawsze kłaniając się przed Nim z twarzą w kurzu.
Bowing before with my face in the dust. Spiritually, inwardly.
Duchowo, wewnętrznie.
Lord, I'm nothing.
Panie, jestem niczym.
I don't want to be known.
Nie pragnę być znany.
I don't want to be quoted.
Nie chcę być cytowany.
I don't want anyone to know who I am.
Nie zależy, by mi ktokolwiek znał moje imię. Nikt nie musi wiedzieć, kim jestem.
I want to be a worshiper.
Chcę być czcicielem.
I don't want anything in me to hinder
Nie chcę, żeby cokolwiek we mnie przeszkadzało ludziom w oglądaniu Twojej chwały.
Do you have that desire?
Czy ty też tego pragniesz?
Do you want to be prominent
Może chcesz być widoczny w Kościele?
or prominent?
Wybitny, rozpoznawany przez innych.
No.
Boże, zmiłuj się nad Tobą.
You are a stumbling.
Jesteś kamieniem potknięcia do Jezusa Chrystusa.
Okay.
Hmm, tak więc pierwsza rzecz, jakiej się nauczyłem
About Jesus,
o Jezusie i o tym, jak Bóg troszczy się o Jezusa w Ewangelii Mateusza, rozdział drugi, kiedy Herod chciał go zabić.
Matthew chapter two. Herod wanted to kill him when he was a helpless.
Gdy Jezus był jeszcze bezbronnym dzieckiem.
It's a lesson for us because
To jest lekcja dla nas, bo czasami w niektórych sytuacjach jesteśmy bezradni, a ludzie chcą nas skrzywdzić.
situations and people want to harm us. There's a message here for you.
Jest tu wiadomość dla ciebie.
Some of you say, I'm so poor,
Niektórzy z was powiedzą, jestem taki biedny.
I don't have any, I don't know any big help me in
Nie mam na nic wpływu i nie znam żadnych wpływowych ludzi, którzy mogliby mi pomóc w tej trudnej sytuacji.
I don't know any
Nie znam żadnych ministrów, ani urzędników,
I A S officers or to influence person.
funkcjonariuszy policji, ani nikogo, kto mógłby mi pomóc. Jestem biednym człowiekiem, nie znam żadnej wpływowej osoby.
No. Here is somebody like
Wspaniale, tu jest właśnie ktoś taki, dziecko Jezus.
more helpless than you,
Bardziej bezradny niż ty, on był dzieckiem.
and somebody wanted to kill him.
Ale ktoś chciał go zabić.
Is anybody here?
Czy kogoś spośród was próbowano zabić? Nie sądzę.
He was a helpless child, and the biggest area wanted to kill him.
Jezus był bezradnym dzieckiem. A największy król na tym terenie chciał go zabić. Nie było na niego nadziei.
You think it can happen?
Myślisz, że to się mogło udać? To niemożliwe.
Because God is watching.
Bo Bóg nad nim czuwa.
The angel of the Lord.
Anioł Pana, rozdział drugi, werset dziewiętnasty, ukazał się we śnie Józefowi i powiedział: Wstań, weź dziecię i matkę jego.
Go, so, sorry, not there.
Wybaczcie, nie tu.
In verse thirteen.
W wersetach trzynasty i czternasty.
Go to Egypt.
Uciekaj do Egiptu, weź dziecko, uciekaj do Egiptu, Mateusza dwa trzynaście.
Go to Egypt. But there are people trying to
Bo są ludzie, którzy chcą zabić to dziecko, więc Józef wziął dziecko i jeszcze tej nocy udał się do Egiptu.
Egypt. And Herod came,
A Herod przybył.
and like they say,
I jak to mówią, ptaszek się ulotnił.
wasn't there. I've experienced it.
Doświadczyłem tego osobiście.
When people tried to,
Kiedy ludzie wraz z policją próbowali wtargnąć do mojego domu.
the bird had flown.
Ale został już tylko kurz. Nie było mnie już tam.
Just like Jesus.
Nie wiedziałem o tym, <laughs> tak jak Jezus nie wiedział.
It's wonderful to have experience
Wspaniale jest mieć takie doświadczenia.
when people who hate,
Kiedy ludzie, którzy cię nienawidzą, chcą cię zabić,
but there's a God in
ale z nieba patrzy Bóg.
whose plan is smarter than all those,
Zaplanował i był sprytniejszy od wszystkich twoich wrogów.
they can't touch you
Nie mogą cię ruszyć,
because you're.
ponieważ twoja godzina jeszcze nie nadeszła.
This is the
To jest przykład, jaki mamy w Jezusie, kiedy był bezradny.
when he was helpless. And if you're a helpless,
Jeśli jesteś bezradną osobą, oto jest twój przykład, że masz Ojca w niebie,
father in heaven who is watching all people who are
który uważa na wszystkich ludzi, którzy knują, próbując cię skrzywdzić i zranić.
trying to harm you, maybe you've got some belief trying to harm you.
Może masz jakichś wierzących, próbujących cię skrzywdzić i zranić. Byli ludzie religijni, którzy próbowali mnie skrzywdzić i zranić.
Be like that for you.
To samo może ciebie spotkać, to nie ma znaczenia.
You can't outwit,
Boga nie da się przechytrzyć.
you can't outsmart.
Nie można być sprytniejszym od Boga.
It's a wonderful to know.
To wspaniała pociecha.
Look at Jesus.
Patrz na Jezusa jak na przykład.
This is the first of
I to jest pierwszy przykład Jezusa, który był nam dany jako niemowlę.
as a
To dobrze, ponieważ kiedy był starszy, sam mógł o siebie zadbać na różne sposoby, ale co mógł zrobić, kiedy był jeszcze dzieckiem?
he's good. He was older, he could take care of himself. What did he do? It's an example for all
To przykład dla wszystkich bezsilnych wierzących.
that there's a God Father.
Że jest Bóg w niebie, jeśli On jest twoim Ojcem, On planuje i troszczy się o ciebie.
He plans in things that you don't even know what other people are trying to do or plan against you.
W rzeczach, o których nawet nie wiesz. Co inni ludzie próbują ci zrobić lub planują przeciw tobie, to nie robi najmniejszej różnicy.
It doesn't make the slightest difference. You can sleep peacefully at night.
Możesz spać spokojnie w nocy.
Like the psalmist says, even an army,
Jak mówi psalm, choćby wojsko rozbiło naprzeciw mnie obóz, moje serce bać się nie będzie, ponieważ Pan jest jak ściana ognia naokoło.
I will not fear, because the Lord is like a fire. The next thing I want you to see,
Następną rzeczą, którą chcę, abyś zobaczył, jest rozdział drugi Łukasza.
you know, this is as a baby.
Wiesz, że to było niemowlę.
I'll show you Jesus.
Teraz pokażę ci Jezusa jako małego chłopca.
In Luke chapter two,
W drugim rozdziale Ewangelii Łukasza.
it says about Jesus coming back from the temple.
Jest mowa o Jezusie, kiedy wracał ze świątyni w wieku dwunastu lat. W wersecie pięćdziesiątym pierwszym, że Jezus poszedł z Józefem i Marią,
It says that Jesus went down with Joseph and Mary, his earthly,
jego ziemskimi opiekunami,
and he came
i przyszedł do Nazaretu
and he continued in subjection to them.
i był im posłuszny.
That's the next thing about Jesus.
To kolejna rzecz, którą czytamy o Jezusie.
And uh,
I to trwało, aż kiedy osiągnął trzydzieści lat.
thirty, Joseph may have died
Józef mógł umrzeć dziesięć, dwanaście lat wcześniej, ale Maria tam była.
twelve years but Mary continued in subjection till the age of thirty.
Trwał w posłuszeństwie aż do wieku trzydziestu lat.
Because we read in Matthew
Ponieważ czytamy w Ewangelii Mateusza cztery, że opuścił Nazaret dopiero gdy miał trzydzieści lat, a następnie zamieszkał w Kafarnaum.
when he set up Capernaum. He continued in subjection for
Pozostawał w poddaniu przez trzydzieści lat.
that's the next thing.
To kolejna rzecz. Co to znaczy chodzić śladami Jezusa?
Jesus' footsteps, to look unto Jesus run the race.
Patrzeć na Jezusa jako na nasz przykład i biec w wyścigu, to jest lepsze.
This is a better thing. Remember that God is providing for us.
Pamiętaj, że Bóg ma nas w opiece.
It's not doctrine.
To nie jest doktryna.
It's not just an
To nie tylko zewnętrzne życie, to wewnętrzna postawa.
it's an inner act. He continued in subjection.
Trwał w poddaństwie niedoskonałym rodzicom.
Perfect parents. That's the thing to see here.
To jest to, co warto zobaczyć.
Just like many of you are subject to an imperfect boss in your office.
Tak jak wielu z was podlega niedoskonałemu szefowi w biurze.
Do any of you have a boss?
Czy ktoś z was ma w biurze idealnych szefów?
I'm sure the answer is no.
Jestem pewien, że nie.
Why do you subject?
Dlaczego się im podporządkowujesz?
Money.
Pieniądze.
Money.
Pieniądze.
That's why.
Oto powód.
But at home, you don't get any money.
Ale w domu nie dostaniesz żadnych pieniędzy, poddając się niedoskonałym rodzicom, prawda?
So you can argue at home.
Więc możesz kłócić się w domu. Moi rodzice są niedoskonali.
My parents are imperfect. Why should I listen to them?
Dlaczego miałbym ich słuchać?
They don't know as much as I do.
Nie wiedzą tyle co ja.
You wouldn't do that for one day.
Nigdy nie zachowałbyś się w ten sposób w biurze, bo w grę wchodzą ich pieniądze.
Their money is in it. You know how much you love money?
Widzisz, jak bardzo kochasz pieniądze?
That's why gladly submit to your young adults, gladly submit.
Dlatego młodzi dorośli, którzy chętnie się poddają, są posłuszni niedoskonałym szefom.
Bosses will not submit to
Nie są posłuszni niedoskonałym rodzicom. Są bardzo sprytni.
my parents.
Wiem więcej od moich rodziców.
Knew more than
Nie sądzisz, że Jezus wiedział więcej niż Józef i Maria?
think of children who
Pomyśl o dzieciach, które gardzą swoimi rodzicami, jak syn Noego Ham.
Noah's despised his father, and even his.
Gardził swoim ojcem i nawet jego syn został przeklęty.
Do you think Jesus saw many imperfections?
Czy myślisz, że Jezus widział wiele niedoskonałości Józefa i Marii?
Do you think Joseph
Czy myślisz, że Józef i Maria czasami krzyczeli i wrzeszczeli na siebie?
yell and scream? What do you think?
Jak myślisz? Czy są tutaj jacyś rzymscy katolicy, którzy wierzą, że oni się nigdy nie kłócili?
Any Roman Immaculate.
Niepokalana Maria, niepokalany Józef.
I'm sorry, they were not immaculate.
Przykro mi. Oni nie byli niepokalani, nie byli idealni.
They were not perfect. They were old covenant believers who were defeated by sin.
Byli starotestamentowymi wierzącymi pokonanymi przez grzech.
They were anxious, they grumbled, they murmured, they got angry, they lost their temper, everything.
Byli niespokojni, narzekali, szemrali, wpadali w złość, tracili panowanie nad sobą
And they offered animals.
i ofiarowali zwierzęta w świątyni, aby uzyskać przebaczenie grzechów.
Jesus saw that.
Jezus to widział, ale nigdy nie zgrzeszył.
And he never sinned. He had four brothers who irritated him, never sinned.
Miał czterech irytujących braci, nigdy nie zgrzeszył.
Imagine growing up
Wyobraź sobie dorastanie w domu jako idealny chłopiec.
and seeing all your brothers and sisters
Kiedy widzisz wszystkich swoich braci i siostry grzeszących, niedoskonali, a twój ojciec i matka również grzeszą, i nie pogardzać nimi.
imperfect, and your father and mother also sin. Wow, that's my example.
Wow! To mój przykład. To jest mój wzór do naśladowania.
That is, this is the better thing that God has provided for us in the new covenant, that I can be hundred times better than those believers and I will not despise them.
To jest lepsza rzecz, którą Bóg zapewnił nam w Nowym Przymierzu, że mogę być sto razy lepszy niż ci wierzący, a mimo to nie będę nimi gardził.